Miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Szczerze mówię, że wolałbym być po drugiej stronie ambony, wiedząc, jak wielkie błogosławieństwo płynie ze słuchania Bożego Słowa. Ale jak ma już tak być, jak jest, więc proszę o cierpliwość. Takie to już naturalne, moi drodzy, że się rodzimy, że dorastamy, starzejemy się i w końcu umieramy. Pojawiamy się na tym świecie i znikamy, znikamy z tego świata. Czasem szybciej, czasem później. I chciałoby się postawić pytanie, czy na tym świecie wyczerpuje się całe nasze życie? Czy różnimy się od tych jesiennych liści, które wiosną były zielone i żywe, a dzisiaj leżą martwe? Stawiamy sobie dzisiaj to pytanie w uroczystość Wszystkich Świętych, bo cmentarze nasze kryją zmarłych, którzy wyznawali różne poglądy. Na jednych grobach widnieją krzyże, a na innych ich nie ma. Nie ma, bo taka była ich wola, bo taka była wola ich rodzin. Krzyże, bracia i siostry, wskazują, że zmarli ci wierzyli w życie wieczne po śmierci. Ci, którzy nie wierzyli. Tak sobie myślałem i myślę, jak widzę takie groby, teraz już pewnie wiedzą, czy mieli rację, czy nie mieli racji. Ale tak już jest. Jedni wierzyli, że czas pobytu na ziemi był tylko chwilowym przejściem do domu Ojca. Inni byli przekonani, że ziemia jest ich wiecznym spoczynkiem. Kwiaty, znicze i mówią, tak trzeba, proszę księdza, tak należy, bo to dzisiaj święto zmarłych.
A tak naprawdę to dzisiaj Kościół czci wszystkich świętych. Zmarłych będziemy czcili jutro. A zatem składa dzisiaj Bogu Ojcu Kościół dziękczynienie za bohaterów, walkę ze złem w sobie i podjęli walkę ze złem wokół siebie. Składamy dzisiaj Bogu dziękczynienie za ludzi, którzy posłyszeli kazanie na górze i wezwanie błogosławieni. Po prostu odnieśli do siebie. Znamy tych ludzi w naszej ojczyźnie. Na przestrzeni historii było ich wielu. Może przywołajmy na pamięć niektórych. To święta Jadwiga Królowa. Jej przypisuje się zdanie, kto im łzy przywróci. Ujęła się, jak pamiętamy z historii, za skrzywdzonymi chłopami. Wprawdzie naprawiono krzywdy, przynajmniej starano się naprawić, ale czy wyrządzone krzywdy da się naprawić do końca? Ale wspomnijmy też tych dalszych. Iluż ich było na naszej polskiej ziemi. Do nich bowiem należy Królestwo Boże, oni będą nasyceni. Składamy dzisiaj dziękczynienie za błogosławionych cichych, smutnych, czystego serca. Wśród nich są i nasi bliscy, może nasze mamy, które nie znały obcych języków, nie kończyły szkół i uniwersytetów, jak dzisiejsze matki. Były mądre, bo wiedziały, jak żyć, jak wychowywać. Wiedziały, jak wychowywać po Bożemu. Uczyły tego, co dobre, co święte. Przestrzegały przed złem. Mundek, co z ciebie wyrośnie, mówiła mama świętego ojca Maksymiliana, naszego rodaka. Co z ciebie wyrośnie? Tak się tym przejął, że nawet o to pytał Bożą Matkę. Że to są nasi ojcowie, którzy domy budowali, by rodziny miały gdzie żyć. To są ci, którzy budowali nasze kościoły, bo mądrość im mówiła, że Bogu należy się dom, który jest również naszym domem. To są także ci, którzy brali do ręki broń i szli bronić ojczyzny. Iluż ich leży na polskiej ziemi, w polskich lasach, bezimienni.
Bo wiedzieli, że ona ma być domem dla narodu. Tak by to pojęli ci, którzy dzisiaj nam przewodzą, którzy sprzedają ojczyznę, ojczyźniany dom za trzydzieści nędznych srebrników. I nas denerwują. Oni żyli na naszej ziemi. Jedni pojednani z Bogiem, drudzy niepojednani. Władysław Reymont, nasz wiersz narodowy, opisuje śmierć Boryny. Po długich tygodniach leżenia, choroby, doszedł do jakiejś takiej przytomności. Księżyc świecił pełnym blaskiem. Pomyślał sobie, już dnieje. Potem wyruszył na zagon. Nabrał ziemi w koszulę, nie zauważył, że to nie zboże i siał jak zboże. Zmartwiał naraz, wszystko przycichło i stanęło w miejscu. Błyskawica otworzyła mu oczy i po mroki śmiertelnej niebo się rozwarło przed nim, a tam w jasnościach oślepiających Bóg Ojciec. Pójdźże, duszko człowieka, do mnie, pójdźże, utrudzony parobku. I pamiętamy, zachwiał się Boryna, otworzył ręce, jak w czasie podniesienia, Panie Boże, zapłać! Odrzekł i runął na twarz przed tym majestatem przenajświętszym. Padł i pomarł w onej łaski pańskiej godzinie. Różnie odchodzili z tej ziemi nasi rodacy i święci. Wszyscy, bracia i siostry, jesteśmy w ręku Boga. Wszyscy jesteśmy dziećmi jednego Boga. Kończy się rok miłosierdzia. Czy rozumiemy godzinę konania na krzyżu? Czyśmy w tym roku zrozumieli tę godzinę konania na krzyżu, która jest godziną miłosierdzia? Bracia i siostry, może zmarznięci, może już przemoknięci, ofiarujmy to wszystko za nich. I nie żałujmy im pamięci, a przede wszystkim nie żałujmy im modlitwy, a zwłaszcza mszy świętych, odpustów, które w tej oktawie będziemy mogli zyskać każdego dnia, wypominek naszych nawróceń. Nie wystarczą, jak podpowiada nam dzisiaj zatracający orientację na wiarę współczesny świat. Kwiaty, znicze, piszczałki, trąbki. Nie wystarczą. To nie wystarczy.
Trzeba dużo modlitwy, dużo modlitewnej pamięci. Tego oni oczekują od nas. Tego kiedyś my będziemy oczekiwać od tych, którzy jak odejdziemy, za nas będą się modlić. Będą się modlić. Panie Jezu, przyjmij wszystkich zmarłych naszych do grona swoich świętych. Amen.